Witajcie telewidzowie. Jak mówiłem w ostatnim odcinku, my ruszamy dzisiaj na tubing i robimy lekkie zakupy, żeby mieć pokrowce takie na telefon. Coś takiego. No i jakąś torbę trochę większą szukamy, żeby włożyć tam jakieś nasze rzeczy. My się bierzemy za jedzenie, bo mamy już tylko pół godziny. Zrobiliśmy sobie lekkie zapasy na drogę. I tutaj mamy Sangsoma do wymiksowania z kolą. Skuter zostawiłem, idę teraz na miejsce zbiórki. Taki sprzęt kupiliśmy, jak już widzieliście. Wybaczcie, jak będzie coś z obrazem albo z dźwiękiem nie tak, no ale siła wyższa. Dostaniemy swój numerek. Mari 106. No thank you. Jesteśmy z tyłu tego sklepu, gdzie startujemy i tutaj na pewno mają tylko część dętek. No bo dzisiaj jest około 400 osób. Ładujemy się na pick-upa. Załadowali nas na pick-upa i jedziemy. Czas się rozebrać i zostawić wszystkie niepotrzebne gadżety.
Martino przygotowuje mieszankę. Wszystko wejdzie? Wszyscy tu się przygotowują. Przelewanie piwa, mieszanki. Uuu, chyba wszystko wejdzie.
Nie można brać butelek ani piwa, ani puszek. Weszło.
Pięknie.
Idziemy po dętki, ale zapowiada się dzisiaj znowu konkretna ekipa. Zobaczcie tutaj, ile dętek. To wszystko zaraz wyląduje w wodzie. Jadzia gotowa?
Gotowa.
Z tej strony mnóstwo ludzi, z tamtej tak samo. Tutaj ekipa już szykuje dętki dla nas.
And the rule number two, excuse me. Please do not bring any glass bottle or cans into the river. Only plastic bottle.
Jadzia, czas wybrać dętę.
O, masz, Shilo. Tutaj zadanie. Pośpiesz się, bo zabraknie dętek.
Nie zabraknie Marii.
Masz tutaj, dobrą ci wybrałam.
Dziękuję. Ale ludzi dzisiaj. Ponad 300 osób, Mari powiedział. <laughs> Jadzia, kolej na ciebie. Uważaj, Jadzia, na wentyl.
Ala mu! Dawaj! Dawaj, Martino!
Jadzia zaraz mi odpłynie.
Daj mu rękę.
Jej.
Zaliczyłam krzaki.
Ale jest prąd dobry. Czas na rum. Jadzia dla ciebie. Uważaj.
Uwaga! Uwaga, uwaga! Ktoś tutaj ryby łowi! My nie ryby!
Flądry.
O? Dupą poszorowałeś? Martino!
Z nami jest 25 osób, które cały czas pilnują, żebyśmy w dobrym kierunku płynęli. Ała! Jadzia się zgubiła. <laughs> Do zobaczenia na mecie! Ciężko się utrzymać razem.
Martwiłeś się o mnie?
Szybciej! Jadzia, wiedziałem, że sobie poradzisz.
Martino, nie w krzaki!
Mamy pomocnika, Mari.
Thank you! Save phone, save phone. Proszę się to nie przepychać! O!
Thank you! Woo! Thank you! Dawaj, przywiązuj nas dętkami.
Czekaj, bo najpierw sobie przywiążę coś.
Dętkami, przywiązuj nas sznurkiem. O, ale prąd. Nie odpływaj mi tam!
Trzymaj, trzymaj. Weź przełóż tam. Albo do nogi tu może. Damy sobie trochę luzu, nie? Jak coś to czekaj.
Pokaż te marynarskie więzadła.
Zobacz, Mari. Marynarska kokarda.
Pięknie.
Nie.
Okej. Dawaj. Pięknie.
Supeł zrobimy. I już. O.
O.
Bye bye. Teraz mam cię na smyczy. O, jesteś przyczepiona do reklamówki.
A nie do twojej dętki?
Jak będziesz chciała drinka, to ciągnij.
A dętka?
Dętka popłynie.
Woo! Dobry prąd teraz nas wziął.
No. Widać naszego Buddę.
Jak będziecie się wybierać, to koniecznie pamiętajcie o kremie.
Ja mnie... Uważaj. Dawaj moją reklamówkę.
Utknęłam! Utknęłam w krzakach! Nie mogę!
Dawaj moją reklamówkę.
Poszło!
Latające flip-flopy.
Sangsą. Czas na pierwszy stop. Idziemy teraz do baru, gdzie gra DJ, można coś zjeść. Super było, Jadzia, na pierwszym odcinku. Zobaczcie, ilu nas jest dzisiaj. Tam kolejni dopływają. Rozwiązujemy nasz sznurek, bo widzimy, że trzeba dętki oddać.
No tak, jak to się połapać, później jak znaleźć swoją.
<laughs> Tutaj gra DJ, impreza się rozkręca. Jadzia idzie na parkiet. Pokażę wam, co tutaj jeszcze jest. Tutaj jest bar. Tutaj jest menu, jakbyście chcieli się coś napić. Jest też sekcja z jedzeniem. Co oni tu sprzedają? Jakieś gotowce. Smażony kurczak. I smażony kurczak. A, tam jeszcze widzę frytki. Tutaj macie cennik, więc też nie jest aż mega drogo. Jest jeszcze kilka innych atrakcji. Kto zgadnie, co to będzie? Kto zgadł? Zobaczymy, co Marika powie.
Hey, baby. No i sesja z 7-Eleven musi być.
Mari zamawia drineczki. Wzięliśmy sobie Sangsoma z kolą, a Marika wzięła z Fantą. Oh no! Zmył się mój 7-Eleven. Ludzie tutaj na tej imprezie są tak nawaleni, że dali Marice telefon, żeby im zrobiła filmik. No i w ogóle <laughs> popłynęli gdzieś tam sobie i w ogóle nie interesują się, gdzie jest ten telefon.
Nawet nie wiem, komu mam go oddać.
O, tutaj gruba impreza była, widzę. <laughs>
Ej, gdzie wy byliście?
Ładnie się wytarzali.
Nie szukamy.
Ta nowa miłość, kobieta w tym zielonym stroju i mężczyzna, właśnie tam go było widać. Teraz ich widać na środku. No, w ogóle się nie interesują tym telefonem, co Marika ma. Po prostu postanowili, że teraz sobie pograją w siatkę. A Marika poczeka.
A ja nawet nie wiem, który to.
No to są tamci, Marika. Na środku.
Na to, gdzie widać to.
Wołamy ich, że mamy ich telefon, a oni nawet nie ogarniają, że my mamy ich telefon. Ale numer.
A ja go...
Ładna, ładna bomba. Zaraz, zaraz się skuma, gdzie jest jego telefon? Nie.
Popłynął rzeką.
Ale jaja.
Why do you have my phone? You gave me.
You give us to make a video.
For a picture. Oh my god.
Really, yeah.
Oh no,
You make some love so you forget.
Yeah, it's your phone, yeah?
Jadzia, wstać nie możesz? O, gruba dupa.
A co?
Zostawiliśmy nasze rzeczy w samochodzie, ale jak widać, trzeba tutaj szukać pomiędzy wszystkim. Jest mój jeden but. Mari, miałaś coś jeszcze? Czyli tylko mój drugi but. My wracamy do domu. Powiem wam, że impreza się kończy. Ale co Marika stwierdziła teraz, bo Marika ma bardzo duże szczęście w życiu. Nie mówię o sobie, <laughs> ale Marika, że mnie znalazła, już nie będę o tym wspominał, ale Marika powiedziała, że czuje, że znajdzie pieniądze na tej drodze, bo Marika wszędzie znajduje pieniądze.
<laughs> To, że mnie znalazłeś, to masz szczęście.
Nie są to duże kwoty, ale tam...
Na śniadanie starczy.
Tak, ale są takie pieniądze, które Marika jak znajdzie, to ich nie wydaje, po prostu je trzyma, bo Marika wierzy w taki talizman znajdowania pieniędzy, że to przyniesie tobie co w sumie?
No przynosi, przynosi.
Szczęście czy bogactwo?
Jeśli bogactwo. Jeśli wierzysz w to, że znajdziesz pieniądze w danym kraju, albo jeśli wierzysz w to, że No, że znajdziesz te pieniądze, no to one będą.
Bogactwo.
Ja w każdym kraju, w każdym znalazłam pieniądze.
To prawda.
I to są Indie, w których na przykład byś nigdy nie pomyślał, że mogą pieniądze leżeć na ziemi.
No jak nie, no w każdym kraju mogą leżeć.
No mogą, przy tylu milionach ludzi, którzy tam żyją.
No. No to tym bardziej.
No nie, właśnie to jest niemożliwe, bo każdy gapi się, ja podniosę to. A pod 7-Eleven na przykład 20 batów, to jest dużo, dużo papierek.
No Mariusz tyle znalazła pieniędzy, że mogłaby przeżyć jeden dzień na przykład w Azji.
No, na przykład.
No, a jak to się rozmnoży? No właśnie. Ale powiem wam, że impreza już się kończy, za 10 minut jest koniec imprezy, my postanowiliśmy, że idziemy na pieszo do miasta, bo mamy jakieś niecałe 10 minut. No i powiem wam jedno, jeżeli tutaj będziecie i jeżeli jesteście singlami, no to musicie iść na tą imprezę, bo tutaj tyle miłości dzisiaj powstało na tej imprezie. Powiem wam.
Marcin chciał zostać, no ale...
<laughs> Ojej, no ja bym został, ale już się kończy ta impreza. Ale tyle nowych miłości, co tam widziałem dzisiaj na tej imprezie. Jak jesteście singlami, to jest to dla was. A jak nie jesteście singlami, tak jak my, to co Mari wtedy?
Wróćcie razem.
Przyjdźcie razem po prostu.
I wróćcie na przykład razem też.
A, przepłyniecie się dętką, wrócicie, taka wiecie, no, napijecie się drinka.
O, patrzcie.
Taka nuda trochę, wiecie o co chodzi.
Jaka nuda, patrz, teraz pokaż im tutaj te nasze piękne tereny.
A piękne tereny mamy. Naprawdę, ta rzeka jest naprawdę ładna.
No i spójrzcie, o jakiej on tu nudzie mówi. Przecież to są piękne tereny, piękne domki.
Jak jedziecie w trakcie polskiego lata i jesteście już zrobieni ładnie, to wam mówię, że na tych dętkach znajdziecie miłość swojego życia.
Ojejku, jak ktoś sam jedzie, tak? <laughs> Ale we dwoje można się zatrzymać w takim domku, co wam pokazałam.
Mówię wam, miłość
<laughs>
będziecie kochać dzisiaj.
Albo po prostu przejście wzdłuż rzeki jeszcze. Zależy, gdzie was wysadzą, bo nas dosyć wcześnie wysadzili.
Tak.
My powinniśmy jeszcze spłynąć.
Co jest minusem.
Co jest minusem? Dla nas jest minusem i inni się świetnie bawili.
Tak. My też się świetnie bawiliśmy, ale my liczyliśmy, że dojedziemy jeszcze w sumie połowę trasy, bo się zatrzymaliśmy w połowie i powiedzieli nam, że jest rzeka, bo jest pora deszczowa, że rzeka dzisiaj jest bardzo mocno płynie i ryzyko jest duże, więc nie płyniemy dalej. Zatrzymaliśmy się tam. W sumie nikomu to nie przeszkadzało, bo wszyscy się dobrze bawili. No, dlatego idziemy teraz do miasta z buta.
Przeszliśmy za jakieś 5 minut i zobaczcie, i mamy tam właśnie ten most, na którym już kilka razy jedliśmy, na którym siedzieliśmy, na którym po prostu chillowaliśmy. Więc to wcale nie są jakieś mega duże odległości.
Nie, spoko, fajnie.
A naprawdę fajnie się przejść ze swoją drugą połówką do miasta. O, też cię kocham.
Te miłości niech tam sobie zostaną, nie?
<laughs> A my idziemy robić swoje do pokoju.
My idziemy robić swoją miłość.
<laughs>
To teraz idziemy zamówić kanapki, już wiecie jakie, bo te kanapki, które tutaj zamawiamy, są najlepsze. Więc Marika, ja biorę z kurczakiem. To co zawsze.
Ja myślałam, że
Ale bez dodatku, bez dodatku. Ostatnio braliśmy jakimś serem, no to nie grało.
bo za dużo było tego kurczaka w środku. No ja myślę jeszcze o serze, o fecie, bo tak mi brakuje fety, bo po prostu ja bym fetę wykąpała się w tej fecie.
No to Mari, ty się zastanów. Ty się, Mari, zastanów, a ja idę do... Wszyscy wiedzą gdzie. <laughs> Mari już zamówiła i bierzemy najpyszniejsze kanapki. Sorry guys, can I take the... Yeah. Najpyszniejsze kanapki w Pai.
7-Eleven.
So, yes, 7-Eleven. The best shop in Thailand. Yeah. Bierzemy kanapki na wynos. A Marika i tak je w lokalu.
Na tarasie zjemy.
<laughs> Ale Marika jeszcze zje pół bułki najpierw.
Drodze.
Po drodze, tak. A ty masz czekać, chłopie. <laughs> Jesteśmy już w hotelu, bierzemy nasze kanapki i idziemy na balkon. Nie wiem, czy wam pokazywaliśmy balkon nasz, ale zaraz wam pokażemy. Nasz pokój to już widzieliście w poprzednich odcinkach. To chyba balkon też wam pokazywaliśmy, ale dobra. Pokażemy wam jeszcze... Aha.
No już można pościągać.
Tu jest jeszcze nasze pranie, bo wiadomo, że o, tu są Mariki gacie. Tutaj nam banany wchodzą do pokoju. Suche?
Suche, suche, no od wczoraj wisi.
Tak? No wczoraj, ale była taka pora deszczowa, tak padało, że no to nie chciało schnąć, ale już suche. Moja droga, rozpakuj nasze kanapeczki.
No już, to jest moja, bo widzę nadgryźnięta.
To, a, dobrze, że nadgryzłaś. Teraz ja biorę swoją.
Uwaga, bo coś się rozjeżdża.
Uwaga, uwaga. Uuu. Ale one są pyszne. Jak będziecie tutaj, to mówię wam od razu, że będziecie ją jeść codziennie tak jak my. <laughs> Smacznego, Marii.
Smacznego.